Wiesz co? Ciekawi mnie jedna rzecz. Czasem jak patrzę na takie pary z dłuższym stażem, to mam wrażenie, że to, co ich trzyma razem, to nie jest tylko miłość.
Mhm.
Czasem to jest coś, no, coś innego. Taki rodzaj dopasowania, którego może nie widać na pierwszy rzut oka.
Jakby dwie układanki.
Dokładnie. Jakby dwoje ludzi spotkało się nie tylko dlatego, że no, zakochali się w sobie, ale też dlatego, że ich takie niewidzialne rany z przeszłości ułożyły się w idealną całość.
To jest niesamowicie trafna obserwacja. Wiesz, my często mówimy o chemii, że coś zaiskrzyło.
No właśnie.
A tak naprawdę pod spodem często iskrzy spotkanie dwóch, no, bardzo znajomych sobie schematów. I to, co na początku wydaje się jakimś cudownym zrozumieniem bez słów, po czasie może się okazać po prostu powtórką.
Z czegoś bardzo bolesnego.
Aha. Jest taka jedna dynamika, która jest w tym, no, mistrzowska. Niszczy powoli, od środka, a na zewnątrz wszystko może wyglądać w porządku. To układ, w którym spokój emocjonalny jednej osoby jest kupowany kosztem drugiej.
To brzmi groźnie. Spróbujmy to jakoś rozłożyć na czynniki pierwsze. Może zacznijmy od jednej strony. Kim jest mężczyzna, który wchodzi w taki układ? Jaki on ma bagaż? Bo to się chyba nie bierze znikąd.
Absolutnie nie. Najczęściej jakbyśmy się cofnęli do jego dzieciństwa, to tam znajdziemy bardzo specyficzną relację z matką.
Okej.
I to nie musi być od razu jakaś, wiesz, jawna patologia. Czasem to jest matka, która była bardzo chłodna, zdystansowana, taka, przy której on nigdy nie czuł się bezpiecznie, żeby pokazać słabość czy smutek.
A czasem na odwrót.
A czasem wręcz przeciwnie, matka nadopiekuńcza, kontrolująca każdy jego ruch, która swoimi emocjami jakby zalewała całą przestrzeń w domu. Albo, co też się zdarza, matka narcyz, dla której był tylko przedłużeniem jej samej, narzędziem do spełniania jej ambicji. Czyli w każdym z tych przypadków dostawał w sumie ten sam komunikat. Twoje prawdziwe uczucia nie są ważne.
A nawet są problemem.
Właśnie. On się nauczył, że emocje to jest coś kłopotliwego. Coś, co trzeba ukrywać, bo to oznaka słabości. Albo że, no nie wiem, okazywanie złości czy frustracji jest jedynym sposobem, żeby zdobyć uwagę.
I co z tego wynika w dorosłym życiu?
No w efekcie jako dorosły mężczyzna on nie ma pojęcia, co robić z tym, co czuje. On nie potrafi powiedzieć, jestem smutny, boję się, czuję się rozczarowany, brakuje mu i słów, i takiego wewnętrznego przyzwolenia. Czyli co robi, kiedy te emocje się pojawiają? Bo przecież się pojawiają. I wtedy on automatycznie szuka winnego na zewnątrz, bo tak jest prościej, bo odpowiedzialność za jego stan emocjonalny no musi leżeć gdzieś indziej.
Taki mężczyzna chyba nie związałby się z kobietą, która jest bardzo pewna siebie, ma twardo postawione granice i przy pierwszej próbie zrzucenia na nią winy powiedziałaby: zaraz, zaraz, to jest twoja złość, nie moja. Nie ma na to najmniejszych szans. On podświadomie, instynktownie szuka kogoś, kto będzie rezonował z jego wewnętrznym chaosem i znajduje kobietę, która jest, no, jego lustrzanym odbiciem, jeśli chodzi o rodzaj zranienia.
To znaczy?
Najczęściej to jest osoba niezwykle empatyczna, wręcz przeczulona na punkcie emocji innych. Taka, która od dziecka była trenowana w byciu takim emocjonalnym sejsmografem dla swojego otoczenia.
Czyli ktoś, kto musiał zgadywać nastroje rodziców, żeby po prostu przetrwać.
Dokładnie tak. Ktoś, kto nauczył się, że miłość nie jest za darmo, że trzeba na nią zasłużyć.
Byciem grzeczną, pomocną.
Byciem grzeczną, niewidzialną, niekłopotliwą. To jest kobieta, która nosi w sobie takie głębokie przekonanie, że jest odpowiedzialna za to, jak czują się inni. Jak ktoś jest zły, to jej pierwsza myśl to, co ja zrobiłam źle.
Aha.
Ona nie zna poczucia, że można być kochaną bezwarunkowo, po prostu za to, że się jest. Dlatego instynktownie pociąga ją mężczyzna, którego trzeba ratować, którego ból trzeba ukoić, bo to jest rola, którą zna doskonale.
Rozumiem. Czyli on szuka kogoś, na kogo może zrzucić swoje emocje, a ona szuka kogoś, czyje emocje może wziąć na siebie, żeby poczuć się potrzebna i zasłużyć na miłość.
No, to brzmi jak przepis na idealną katastrofę.
Albo na idealny, chociaż toksyczny związek.
Właśnie, bo początek jest zazwyczaj jak z bajki. Ona wreszcie czuje, że ktoś ją widzi, jest mistrzynią w odczytywaniu jego potrzeb, daje mu ogrom ciepła, cierpliwości, wyrozumiałości, otacza go opieką, której prawdopodobnie nigdy nie dostał.
A on?
A on przy niej po raz pierwszy w życiu czuje się naprawdę ważny, zaopiekowany, akceptowany z całym tym swoim wewnętrznym mrokiem. I to jest ten etap, który buduje taki mit założycielski tego związku.
Mit, do którego potem oboje będą próbowali wrócić, kiedy wszystko zacznie się sypać.
I to jest właśnie ta pułapka. Ta pamięć o tym idealnym początku staje się takim klejem, który trzyma ich razem, nawet gdy związek zamienia się w pole bitwy. Bo zmiana przychodzi stosunkowo szybko.
Tak.
Kiedy opada pierwsze zauroczenie i zaczyna się prawdziwe życie, jego mechanizmy obronne zaczynają pracować na pełnych obrotach.
W jaki sposób? Jak to się objawia tak na co dzień?
To się zaczyna od drobiazgów, taka subtelna krytyka, niby rzucona żartem. Znowu kupiłaś ten niedobry chleb. Śmiesznie wyglądasz w tej sukience.
Aha.
Potem dochodzi pouczanie, traktowanie jej jak dziecka, które nic nie wie. A potem pojawia się coś naprawdę niszczącego, takie ciche, pasywno-agresywne zachowania.
Na przykład słynne ciche dni?
Tak, ale nie tylko. To może być trzaskanie drzwiami, Odpowiadanie półsłówkami. Atmosfera w domu robi się tak gęsta, że można ją kroić nożem.
Mhm.
I jest też coś, co jest niezwykle trudne do opisania, ale każda osoba, która tego doświadczyła, wie, o czym mówię. To jest takie gaszenie spojrzeniem.
Co to znaczy?
Ona jest z czegoś podekscytowana, opowiada o swoim sukcesie w pracy, śmieje się, a on rzuca jej jedno zimne spojrzenie, które momentalnie odbiera jej całą radość. I ona nawet nie wie, co się stało, ale czuje, że zrobiła coś złego.
A do tego dochodzą pewnie też konkretne słowa, komunikaty. Oczywiście zaczynają padać oskarżenia, denerwujesz mnie, przez ciebie mam zły humor, zawsze musisz robić problemy, albo klasyki manipulacji. Przesadzasz, jesteś przewrażliwiona, znowu histeryzujesz. Każde z tych zdań niesie ten sam ukryty przekaz.
Problem jest w tobie. Twoje uczucia są nieważne i przesadzone. To ja jestem ofiarą twojego zachowania. On w ten sposób pozbywa się ciężaru własnych emocji i przerzuca go w całości na nią.
To jest straszne, bo ona z tym swoim bagażem zaczyna myśleć, że faktycznie jest zbyt emocjonalna, że to ona psuje atmosferę, wierzy bezgranicznie, bo to potwierdza jej najgłębsze lęki z dzieciństwa, że jest niewystarczająca i że to jej wina. Ale zatrzymajmy się na chwilę przy nim, bo tu dochodzimy do absolutnego sedna tego mechanizmu. Skąd ta nagła zmiana? Dlaczego ten czuły, wpatrzony w nią mężczyzna z początku związku zamienia się w takiego krytycznego, karzącego rodzica? Co jest tym zapalnikiem? Intymność, bliskość.
Dokładnie tak. Paradoksalnie to właśnie bliska, bezpieczna relacja z nią aktywuje w nim jego najgłębszą traumę, relację z matką. I dochodzi do przerażającego odwrócenia ról.
Mhm.
Kiedyś to on był tym małym, bezradnym chłopcem, który był nieustannie oceniany, kontrolowany, zawstydzany. Czuł się słaby i bezsilny. Nie miał żadnej władzy.
A teraz, w relacji z partnerką, może wreszcie poczuć, że ma kontrolę.
Teraz to on staje się tym, który ocenia. Karze milczeniem, decyduje, kiedy będzie bliskość, a kiedy jej nie będzie. Obraża się, żeby wymusić określone zachowanie. On nieświadomie, wiesz, wchodzi w buty swojej własnej matki i zaczyna traktować partnerkę dokładnie tak, jak sam był traktowany.
Wow.
To jest jego tragiczna, nieuświadomiona próba odzyskania poczucia sprawczości, którego nigdy nie miał jako dziecko. On odgrywa swoją traumę, tylko tym razem obsadził siebie w roli kata, a nie ofiary.
Wow, to jest naprawdę mocne i strasznie smutne.
A ona? Jaka jest jej reakcja na to, że on staje się takim jej złym rodzicem?
Jej reakcja jest równie automatyczna i tragiczna. Zamiast uciekać, ona próbuje jeszcze bardziej. Staje się jeszcze milsza i jeszcze cichsza, stara się chodzić na paluszkach, przewidywać jego nastroje, żeby tylko go nie zdenerwować. Bierze na siebie całą winę za jego frustrację.
Bo jej wewnętrzne dziecko też zna tę melodię. Dorośli są niezadowoleni, to na pewno moja wina, muszę się bardziej postarać, jak będę idealna, to w końcu mnie pokochają i będzie dobrze. I w ten sposób to błędne koło się zamyka, on reguluje swoje emocje jej kosztem, a ona próbuje zasłużyć na miłość, biorąc na siebie jego emocje. I oboje tkwią w tej powtórce z dzieciństwa.
Dokładnie.
A jakie są tego skutki na dłuższą metę? Co się dzieje z człowiekiem, który żyje w takim układzie latami?
Skutki są dewastujące, chociaż dla każdej ze stron trochę inne. On tak naprawdę nigdy nie dorasta emocjonalnie. Używa jej jak takiego zewnętrznego pojemnika na swoje trudne uczucia.
Czyli odczuwa ulgę.
Tak, kiedy ją skrytykuje, umniejszy, obwini, czuje chwilową ulgę. Ale to jest jak branie tabletki przeciwbólowej na złamaną nogę. Nie leczy przyczyny. On dalej nie potrafi radzić sobie sam ze sobą, nie bierze za siebie odpowiedzialności. Pozostaje w potrzasku.
A ona? Jaka jest cena, którą płaci?
Ogromna. Kobieta w takiej relacji powoli znika. Traci kontakt ze sobą, ze swoimi potrzebami, marzeniami, a nawet z własnym ciałem.
Cała jej energia jest skierowana na niego. Cała jej energia życiowa jest skierowana na zewnątrz, na monitorowanie jego nastroju. Jej świat kurczy się do jednego pytania. Co mogę zrobić, żeby on był zadowolony? To często prowadzi do stanów lękowych, do depresji, do chorób psychosomatycznych, do poczucia kompletnego wypalenia i pustki. I do przekonania, że na nic innego nie zasługuje.
Niestety tak.
A mimo to ludzie w tym trwają. To jest chyba najtrudniejsze do zrozumienia z zewnątrz. Dlaczego po prostu nie odejdą?
Bo to nie jest takie proste. Po pierwsze, jest ta nadzieja, te przebłyski dobrych dni, kiedy on znowu staje się tym cudownym mężczyzną z początku. To uzależnia jak narkotyk.
A po drugie,
Po drugie, oboje panicznie boją się samotności i pustki. Czasem ból, który znają, wydaje się bezpieczniejszy niż to, co nieznane. I trzeba to powiedzieć wprost. To, co ich łączy, to często nie jest miłość.
to jest współuzależnienie. To jest taniec dwóch traum.
I tutaj jest chyba ważna rzecz do podkreślenia.
Bo można by pomyśleć, że skoro oboje cierpią i oboje mają trudne historie, to wina jest pośrodku.
I to jest bardzo niebezpieczne myślenie.
Tak, oboje cierpią, ale odpowiedzialność za stosowanie przemocy psychicznej i emocjonalnej zawsze, ale to zawsze, leży po stronie osoby, która ją stosuje.
Czyli jego trudne dzieciństwo jest wyjaśnieniem, ale nie usprawiedliwieniem.
Nigdy nie jest usprawiedliwieniem.
Czy jest tego jakieś wyjście? Czy taki układ może sam z siebie ewoluować w coś zdrowszego?
Sam z siebie, bez świadomej decyzji i bardzo trudnej pracy, najczęściej terapeutycznej, jednej albo obu stron, ten schemat będzie się tylko pogłębiał.
Będzie gorzej.
Spirala obwiniania, krytyki i dystansu będzie się nakręcać, aż dojdzie do całkowitego zniszczenia jednej ze stron albo do burzliwego rozstania. A potem, niestety, bardzo często oboje znajdują sobie nowych partnerów i odtwarzają dokładnie ten sam scenariusz.
To pokazuje, jak potężne są te wzorce, które wynosimy z domu, jakby były wgrane w nasz system operacyjny.
Są niezwykle potężne, ale to nie znaczy, że jesteśmy na nie skazani. Pierwszym krokiem do zmiany jest w ogóle zobaczenie tego schematu. Nazwanie go. Zrozumienie, że to, co dzieje się w związku, nie jest normalne.
Że te rany nie są po to, żeby w nich wiecznie mieszkać.
Dokładnie, ale po to, żeby je w końcu uzdrowić.
I zrozumieć, czym prawdziwa miłość po prostu nie jest.
Zdecydowanie. Dojrzała partnerska relacja nie polega na tym, że jedna osoba gaśnie, żeby druga mogła jaśniej świecić, nie polega na ciągłym strachu i chodzeniu na paluszkach, nie polega na zasługiwaniu na akceptację. Prawdziwy związek zaczyna się tam, gdzie kończy się to automatyczne, nieświadome odgrywanie dramatów z dzieciństwa. Zaczyna się od wzięcia odpowiedzialności za własne uczucia i własne szczęście.
Myślę, że to jest bardzo dobre miejsce, żeby postawić kropkę, ale może zostawmy słuchaczy z jednym pytaniem do przemyślenia.
Jasne?
Jak odróżnić taką zdrową troskę o relacje od brania na siebie pełnej odpowiedzialności za nastrój i samopoczucie drugiej dorosłej osoby? Gdzie dla każdego z nas przebiega ta cienka granica?
Dziękujemy, że słuchasz. To dla nas największe wsparcie.
A jeśli chcesz dodatkowo postawić nam kawę, link znajdziesz w opisie.